Hej, dziś pokażę Wam, jak namalować zachód słońca suchymi pastelami. No to tak, najpierw trzeba namalować sobie albo najlepiej ołówkiem. Sobie zrobić tutaj taką kreskę jakby pofalowaną. I tutaj wziąć sobie taśmę klejącą. No i albo nie, inaczej. Weź sobie zamiast taśmy klejącej linijkę i do samego końca zrobić tutaj linię. No jest taki mniej więcej taka linia. Tutaj sobie najlepiej namalować takie kółeczko duże. To będzie słońce. Mniej więcej chyba jest na środku. No to tak, teraz kremowym. Teraz kremowym sobie trzeba tutaj zrobić tak całe. No i teraz to trzeba rozetrzeć całe.
Tak, to będzie już piasek. Można tam dodać czarnym takie tam jakieś rzeczy. Ale to już w ołówku. Pastelem suchym w ołówku. Żeby to aż tak mocno się nie rozcierało, bo gdyby to by był taki zwykły pastel, taki, to to już by, no to gdybym to chciał rozetrzeć, no to by się całe popsuło, bo by było prawie całe czarne. A takie się trochę mniej rozmazują i one są takie lepsze do szczegółów. No nie wiem, jest coś takiego. A teraz to całe trzeba zrobić niebieskim. Ja mam ciemny niebieski, ale jasny niebieski też będzie potrzebny do zrobienia tego. Do zrobienia nieba. No i teraz to całe trzeba rozmazać. No i już zaczyna przypominać taki zachód prawie. No i teraz białym trzeba sobie zrobić takie same, co były tutaj, tylko że białym.
Takie fale, bo to będą fale. No i jak to już jest zrobione, to trzeba wziąć sobie pomarańczowy i zrobić tutaj takie w tym kółku środek sam, a trzeba sobie tak nim zrobić. I też troszeczkę, ale lepko resztę. I później zrobić tutaj. Tam, gdzie lepko było zrobione. Tam, gdzie lepko było zrobione. Tam, gdzie lepko było pomarańczowym zrobione. I to jest jakby coś takiego jak mościk i pod tym mościkiem jakieś coś pomarańczowe. Teraz to można sobie rozmazać. No i teraz jasnym niebieskim zrobić tutaj. No i już jest całe tak zrobione, to najlepiej to tutaj na dole sobie trochę zostawić. Trochę, albo lepko po prostu zrobić. Ale nie wiem, no i po tym pomarańczowym na dole. Później to rozmazać.
No jak już jest to całe zrobione, to można, ale nie trzeba, sobie dodać ptaki. No i to tam rozmazać. Trochę można też poprawić. No i to jest cały zachód. Koniec odcinka.